Yo! Ale to jest dobre! Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie z Czereśniowej Dirt. W dzisiejszym odcinku robimy wybicie widoczne za moimi plecami patentem z palet. Za chwilę pokażę Wam co i jak. Najpierw zobaczcie, w jaki sposób wykonałem te palety. Także cofamy się do wczoraj. Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i dzisiaj w ramach luźnego vlogaska pokażę Wam, w jaki sposób po kolei przechodzę proces konstrukcyjny tworzenia wybicia. Wybicie będzie powstawało z takich płyt jak ta. Ma ona tutaj 82 cm. To właśnie takie 82 cm kawałki będę potrzebować docinać i już Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Bezpieczeństwo przede wszystkim. I możemy się brać za cięcie. Drugie deski tnę na 82 cm kawałki. Następnie mam tutaj, no to akurat nie jest ta, ale mam tutaj przygotowane krótsze deski, one chyba mają tutaj około 60 cm, 57 chyba. I z nich będę robić po prostu palety, czyli w poprzek będą deski, które mają 82 cm, a jako filar palety będą dwie deseczki po 57 cm. Czyli docelowo będzie to wyglądało właśnie w ten sposób, że leżą tutaj dwie deski, na te deski przychodzą kolejno właśnie następne deski. I teraz zapytacie się mnie, dlaczego to nie ma wsparcia po środku, ponieważ wsparciem tego będzie ziemia. To będzie od razu dotykać do ziemi, a to będzie po prostu wkopane w profil wybicia. Także jak widzicie, czeka mnie teraz sporo roboty, także zabieram się za wycinanie. I witamy po krótkiej przerwie. Udało mi się dociąć sporo desek. Zrobiłem już dwie takie palety. Już Wam pokażę, o co chodzi, bo nie wiem, czy z poprzedniego tłumaczenia wiadomo. Ok, tutaj już są dwie palety. One są jeszcze rozłączne, ale o to chodziło, żeby właśnie tutaj pod spodem nie było deski, żeby to się opierało już bezpośrednio na ziemi. To był taki jeden zamysł. A drugi, też bardzo istotny zamysł był taki, że jeżeli te palety się zsunie razem, to że będzie je można tutaj odpowiednio za jedną deseczką od razu skręcić, żeby to się tutaj wszystko idealnie licowało. Dlatego właśnie postanowiłem te palety zrobić samemu. I teraz tak, Tutaj są dwie palety, tych palet oczywiście profil będzie potrzebować więcej i w momencie, w którym profil będzie szedł do góry, to tutaj po prostu będzie można dać deseczkę i dlatego też te palety tutaj mają po 50 cm, 57 chyba dokładnie, a nie na przykład metr czy 1,20 m, bo po prostu jeżeli tutaj różnice są takie małe, to będzie można po prostu śmiało robić profil, a nie będzie tutaj takich przeskoków jak tutaj widzimy, tylko te przeskoki będą co pół metra. Przy tak dużym wybiciu te przeskoki będą po prostu małe i powinno to przechodzić w taki fajny, fajny właśnie profil. No dobra, ja zabieram się do roboty. Ta deseczka ma 57 cm, ta ma 82. Łączę je tutaj razem pod kątem prostym. I z drugiej strony tak samo. I tak oto deseczka po deseczce, tutaj z jakimiś małymi odstępami tworzy się następna paleta. Tych palet potrzebuję jeszcze, no jedna ma ponad pół metra, więc potrzebuję ich około 10, czyli jeszcze 8. No, sporo tego, ale też jest spore wybicie, to dlatego. To tacy zmęczeni chłopaki. O, ten jak wstał szybko. Kamera jeszcze musiał wstać, nie ma odpoczywania. Okej, 10 palet jest tutaj już z nami. I będzie opcja taka, że wylądują one tutaj po kolei. No i będzie koks. Jak widzicie, profil jest już tutaj wstępnie nadany, wygląda to naprawdę, naprawdę spoko. Ale postanowiliśmy to zrobić, bo to jest po prostu miękkie. Budujemy tutaj właśnie z piasku w sumie i piasek ma to do siebie, że bardzo ciężko jest go ubić, dlatego na to teraz kładziemy palety, zrobimy podnierowki. Zobaczycie to trochę z boku, zobaczycie to trochę, no, bliżej.
Sound right, boy.
Jesteśmy po położeniu pierwszej warstwy palet, znaczy wstępnie tylko. I wychodzi to naprawdę, naprawdę nieźle. I co najlepsze, chyba palet nam trochę zostanie, bo pociągniemy tutaj do końca, do tej palety i chyba jeszcze coś nam zostanie, jakaś paleta. Albo będzie na styk, także dobrze Błażej wyliczył. Dobrze Błażej wyliczył.
Po położeniu palet i podsypaniu ziemi pod te płyty, jak widzicie, mamy tutaj już dokładnie pod deskami jest ziemia, wszystko się fajnie opiera o ziemi. Teraz opcja jest następująca, że zabierzemy się za zasypywanie tutaj boków, żeby to wszystko tutaj zaklepać, żeby to było sztywniutko. Ale zanim to zrobimy, to w niektórych miejscach jeszcze postaramy się tutaj dać zastrzały właśnie z desek.
It sound right, boy.
Natan, chodź kręcić. Widzisz, ty to kurde trafiłem.
I witamy po krótkiej przerwie. Już jest druga warstwa desek, płyt właśnie przykręcona i przelocik już teraz jest widoczny.
Pięknie wygląda.
No jest wysoko, z 1,50 m. Dojechał do nas Sebek. Sebek mówi, że będzie testować kiedyś. Tak się prezentuje lądowanko. Jest naprawdę sztosik. I te refleksy takie słońca. Yeah! Jaram się w opór. Opcja jest taka, że Natan właśnie skoczył, tylko że bez powiedzenia. Do tego nie mamy nagranego pierwszego skoku, ale trochę nie doleciał. Ale to nic, bo w sumie chyba hamował. Więc teraz powinno być idealnie.
O, leci. Aj.
Powiedz mi, co się stało. Yo! <laughs> Remont chyba można uznać za udany.
O kurde.
Co?
Jak zrobił?
<laughs> Nie dałem rady tego nawet zakamerować, w takim szoku byłem, że zrąbałem nagrywkę.
Ja pierdzielę.
Yo.
Jak poleciał?
Yo! Ale to jest dobre! Wow!
Będzie. Ładnie.
Yo, yo, yo! Dobra, dobra! Jest! Ma to, ma to! <laughs> Sebek wraca do gry!
I pewnie pojawi się pytanie, Bubu, a dlaczego ty tego nie testujesz? Przecież dlaczego? A dlatego, że roweru teraz nie mam, więc mam fajną wymówkę. A tak na serio, to nie mam rowerów teraz, przy sobie po prostu. Także w przyszłym odcinku grube jazdki z czereśniowej dirt. Dzisiaj jeszcze coś tutaj Natan skoczy. Zabieramy się za właśnie wyrównanie tutaj, wyszejpowanie tego wszystkiego, poprawienie lądowania, dosypanie również tutaj ziemi, bo to wszystko się tutaj siadło bardzo mocno.
Bo się zepsuło.
I zostaje jeszcze kwestia zrobienia tego najazdu. Tutaj jak widzicie mamy już palety, potem palety przechodzą w płyty, natomiast tutaj jeszcze tych palet nie ma, jest tutaj bardzo miękko, jest piasek, także to jest robota na dzisiaj jeszcze.
Sięgam po palety. Leci. Jaka prędkość, kurde.
Yo! I tak oto kończymy dzisiejszy odcinek. Udało się zrobić całe wybicie, udało się zrobić cały najazd. Już nie szejpowaliśmy na sam koniec dnia tego lądowania, po którym tam chłopaki skakali, ale dzisiaj kawał dobrej roboty. Jutro tutaj postaramy się wpaść i zaliczyć naprawdę fajną sesyjkę. Mam nadzieję, że już tam siądą, no mam nadzieję, że już tam siądą naprawdę fajne sztuczki, bo dawno nie latałem tak na poziomie i w końcu jest miejsce do tego, także co. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, to koniecznie zostaw łapę w górę. To pierwsza sprawa. Druga sprawa, warto, żebyś zostawił subskrypcję, jeżeli jest to pierwszy odcinek, który oglądasz. Trzecia sprawa to coś miłego w komentarzu, a czwarta sprawa z fartem.